Van de Pitsenburg. A Natalia Stefańska to uczestniczka ubiegłorocznych Mistrzostw Europy Dzieci w Fontainebleau, szósta zawodniczka Mistrzostw Polski Dzieci z roku ubiegłego. Bez błędów na parkurze, a więc czas siedemdziesiąt cztery czterdzieści dwa jest wynikiem końcowym przejazdu Natalii Stefańskiej. W tej chwili prowadzenie w konkursie. Gratulacje. To była Natalia Stefańska, teraz Mikołaj Barański, T K J Garbówek i Kazan van de Pitsenburg.